Z Ewangelii według świętego Łukasza. Potem przybył do Jerycha i przechodził przez miasto. A pewien bogaty człowiek imieniem Zacheusz, który był przełożonym celników, chciał zobaczyć Jezusa, kto to jest. Nie mógł jednak z powodu tłumu, gdyż był małego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wszedł na sykomorę, żeby go zobaczyć, gdyż tamtędy miał przechodzić. A gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i powiedział do niego: Zacheuszu, zejdź, pospiesz się, bo dziś muszę zatrzymać się w twoim domu. Zszedł więc szybko i przyjął go z radością. A wszyscy, widząc to, szemrali. Poszedł w gościnę do grzesznika. Zacheusz zaś stanął i powiedział do Pana: Panie, połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli na kimś coś wymusiłem, oddaję poczwórnie. Wtedy Jezus powiedział do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i ten człowiek jest synem Abrahama. Syn człowieczy przyszedł przecież szukać i zbawić to, co zginęło. Zacheusz, przełożony celników, który ustalał ceny cła za sprzedawany towar. Jego praca na dobrą sprawę mogła mu zapewnić bogactwo i dobrobyt do końca życia, ale wśród ludzi był postrzegany jako ktoś niegodny zaufania i ktoś niegodziwy, zwłaszcza wśród własnych rodaków. I tak sobie myślę, czytając ten fragment, że skoro Zacheusz musiał wejść na drzewo, chcąc zobaczyć Jezusa, znaczy to, że ten tłum, który do Jezusa ciągnął, był bardzo wielki. Zacheusz nie był wielkiego wzrostu, więc nawet tak małej osobie ciężko się było gdzieś przycisnąć, żeby być z przodu i zobaczyć Jezusa. Z drugiej jednak też strony, jak wielkie musiało być pragnienie Zacheusza, że chciał zobaczyć, kim jest Jezus, kto to jest ten, o którym właśnie wszyscy mówią i do którego wszyscy ciągną. I tak sobie myślę, że każdy, kto bawił się kiedyś w chowanego, wie, że drzewo to jest całkiem fajna kryjówka i że jak umiemy się wspinać, to trudno nas potem znaleźć. I Jezus tak naprawdę wie, po co wchodzi do tego Jerycha, a w sumie nie po co, tylko dla kogo. Że On już wie, że tam będzie Zacheusz i że chce go spotkać. I właśnie jak wyobrażam sobie tą scenę, kiedy Pan Jezus widzi Zacheusza w koronie tego drzewa, to widzę Jezusa takiego pełnego miłości, czułości i takiej troski, który zwraca się do tego Zacheusza jak ojciec i mówi: no Zacheuszu, chodź tu prędko, bo ja na ciebie czekam.
I właśnie tak sobie myślę o tych wszystkich momentach, kiedy Pan Jezus szuka mnie, kiedy ja się gdzieś tam pogubię i uciekam i chowam się na swoim drzewie, a Pan Jezus przychodzi i mówi do mnie po imieniu: no chodź tu, ja na ciebie czekam. Pomyśl sobie, ile razy jest tak, że to ty właśnie próbujesz się schować, że czujesz się niegodny Jego miłości, czy też niegodna, bo zgrzeszyłeś, bo gdzieś upadłeś, w czymś nie domagasz i boisz się iść do tego Pana Jezusa, bo myślisz, że On cię takiego nie chce. A On właśnie przychodzi i mówi do ciebie po imieniu, żebyś do Niego zszedł czy zeszła, bo On na ciebie czeka. To Pan Bóg prosi ciebie, żebyś ty do Niego zszedł. Że to Bóg prosi ciebie, żebyś ty do Niego zszedł, żeby On mógł być przy tobie. Dalej czytamy w tej Ewangelii, że tłum zaczyna szemrać, bo Jezus chce iść właśnie w gościnę do grzesznika, a pewnie tam były setki ludzi, którzy według nich byli godniejsi, żeby Pan Jezus się mógł u nich zatrzymać, a wybiera grzesznika. Idzie do Zacheusza i tak samo jest z tobą, że Pana Jezusa nie interesuje to, co myślą o tobie inni, bo On widzi ciebie jako swoje najdroższe dziecko i ma dla ciebie zawsze dużo cierpliwości i miłości i chce ci to dać. Więc jeśli czujesz się dzisiaj niegodny spojrzenia Pana Jezusa, to wiedz, że On właśnie dzisiaj do ciebie mówi: zejdź tu do mnie szybko, bo chcę się dzisiaj zatrzymać u ciebie w domu, w twoim sercu. Dzięki temu spotkaniu Zacheusz staje się kimś innym, nowym człowiekiem. Ta jego zmiana prowadzi do wielkiego dobra i Pan Jezus nigdy nie męczy się szukaniem nas. On będzie tak długo szukał, aż nas znajdzie. Będzie szukał uparcie i z miłością, bo jeżeli kogoś kocham, to chcę jego dobra, bo mi na nim zależy. A Syn Człowieczy przyszedł przecież po to, żeby znaleźć i zbawić to, co zginęło.